Hej, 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 witam, witam, witam. Witam na kanale Ennia Iri Zah Tarot i zapraszam do horoskopu dla znaku. Zaraz zobaczymy, do jakiego znaku będę losować. Karty wróciły do talii. Znaki mogą powtarzać się jak najbardziej, ale taki też jest mój zamysł, że ja tego nie kontroluję, ja tylko jestem od przekazywania. Dobrze, więc zobaczymy. Wczoraj powtórzył się znak. Bliźnięta. I pierwsza informacja dla bliźniąt. Z kółeczka. Wylosujemy. 71. I to jest powiedziane właśnie, że można tobie pogratulować, dlatego że masz najlepszych nauczycieli, ludzi, którzy cię prowadzą mądrze wzdłuż twojej ścieżki. Twoja ścieżka jest chroniona przez anioły. Więc bądź wdzięczny i podążaj dobrymi radami, które otrzymujesz. Jakaś ważna lekcja została tutaj przyswojona. Jeżeli zastosujesz to w tym momencie, przyjdzie sukces. Być może właśnie tutaj czeka cię jakiś ważny egzamin, nie wiem, jakaś rozmowa i oczywiście to też pozytywnie przebiegnie. Dobrze, gratulujemy bliźniętom. I rada anielska. Ok. Ósemka. I teraz tak, tutaj u Was w dużej mierze właśnie też pomoże Wam otwarta właśnie tutaj komunikacja, otwarty umysł, uważność. Spróbujcie też tutaj właśnie tak, to jest takie, jeżeli czeka Was tutaj gdzieś rozmowa, obojętnie, czy to jest rozmowa w tematach właśnie Waszych osobistych, czy też rozmowa zawodowa, to to, co można Wam polecić, to bądźcie właśnie otwartego umysłu, bądźcie zainteresowani, tylko nie tacy podkręceni <laughs> na tym, jeżeli to jest rozmowa o pracy czy coś takiego. Ale wykazujcie tutaj zainteresowanie, uwagę, spróbujcie zrozumieć właśnie tutaj tak motywy, w sensie takim najpierw prawdopodobnie, jeżeli idziecie tutaj na rozmowę o pracę, to trzeba będzie, będziecie musieli tutaj dobrze prześledzić profil firmy. Tak, dobrze, naprawdę. Nawet możecie zadać pytania. Oczywiście No, nie bądźcie <laughs> w sensie takim, że to są, tutaj jest, to jest bardzo szeroki właśnie tutaj temat, tak, ale postarajcie się właśnie tutaj tak wyglądać na takich, którzy gdzie się nie znajdą właśnie tutaj, tak, to próbują właśnie wzrastać, próbują coś z tego wziąć, tak, w sensie takim, że miejsca, nawet może przedstawcie tutaj tak, że miejsca, w których byliście, wsparły was, nie mówcie źle o miejscach, z których przyszliście. Albo nawet jeżeli było źle, to nie mówcie, bo nie jest to najlepszy sygnał dla potencjalnego pracodawcy, tak? Po prostu mówcie, że wszystko was wsparło, wszystko wam pomogło, jesteście teraz tu i teraz, tak? <laughs> No wiecie, zresztą bliźnięta chyba na język nie chorują. Oczywiście tutaj też, żeby też nie wyglądało to na to, że jesteście zbyt podkręceni, bo to też nie jest dobre. Ale entuzjazm można wykazać w sposób właśnie tutaj taki opanowany i spokojny, prawda? Dobrze, co jeszcze tutaj chce być powiedziane? Czyli u Was też mogą być tematy zawodowe, bliźnięta, w dużej mierze tutaj, chociaż mogą być i osobiste, więc u Was podobnie jak u wodnika. O, dzisiaj znaki powietrzne. Wczoraj była waga. Więc zobaczymy. I lecę jeść, bo jestem głodna. Nagrywam z rana, z doskoku. Dobrze, więc zobaczymy. Zobaczymy właśnie tutaj, bo może jeszcze zostaną wam tutaj jakieś rady udzielone na tę chwilę, na ten czas. Wiecie, mogą też być rozmowy osobiste tutaj z tą różą. Tak, ale nie tylko, nie tylko. Bo tutaj, wiecie co, jeżeli wcześniej narzekaliście na brak kreatywności, to teraz to pojawi się. Tak? I tutaj, jeżeli był jakiś problem, obojętnie, czy to był problem w relacji, czy ogólny problem, jest możliwość ruszenia do przodu. Tak? Bo rzeczy zaczną się zmieniać i to na lepsze. Ale wy musicie się tutaj upewnić, że jesteście gotowi, aby z tego skorzystać. Bo to jest takie, jeżeli gdzieś tam w zawodowych tematach właśnie nie szło, gdzieś tam właśnie było troszeczkę słabiej, to teraz wy właśnie wracacie na szlak, na trak właśnie tutaj, tak? Dobrze. A to dzięki kreatywności. Karta wraca do talii, dlatego że posługujemy się dwiema formami interpretacji, a wraca dlatego, że tak jak na przykład czytam w mini czytaniach, gdzie mam to do abonamentów, tak w jednym właśnie z abonamentów, to 3 razy karta powtórzyła się, a mamy 54 karty, więc okej. Drugi raz. Habry, tak? To są habry. Habry.
Może tutaj kolor jest taki mocny, w sensie takim, że światła, ale dla mnie to jest swego rodzaju też koloroterapia. Uwielbiam kolor, więc wszelki kolor. <laughs> Okej. Wiecie, tutaj to jest mała rzecz, która do Was przyjdzie. Mała. Być może wyda Wam się też nieważna, właśnie taka, wiecie, mało znacząca, ale nie odrzucajcie tego. Dlatego, że to będzie oczywiście potrzebowało właśnie tutaj troszeczkę czasu, ale pokażę Wam to naprawdę, tak jakby pokażę Wam to całe piękno, pokażę Wam to z czasem. Może to nawet być, jeżeli tutaj <clears throat> będziecie wchodzić na przykład w nowe relacje, to też może być to osoba, która będzie, nie od razu właśnie rozpoznacie wartość tej osoby, tutaj będzie potrzeba czasu. Tak? Teraz jeszcze tutaj słuchajcie, to też co wy zaczniecie robić, to ten element, który będzie jakimś czymś unikatowym. Tak? To jest takie jakby, wiecie, czasami właśnie dlatego tutaj bądźcie otwarci, miejcie otwarty właśnie tutaj umysł, bo czasami jest tak, że my utkwimy właśnie w jakimś takim ogólnie narzuconych trendach, tylko że to są właśnie ogólnie narzucone trendy. Wiecie, ludzie zaczynają być zmęczeni tym właśnie, że wszędzie jest tak samo. Ja nawet sama jestem zmęczona właśnie, <laughs> tak, wiele rzeczy odsubskrybowałam po prostu, bo stwierdziłam po prostu, że tutaj, że po prostu jakaś mania po prostu, tak, właśnie tacy dziwnie podkręceni po prostu, co się tutaj dzieje, tak? I zaczęłam szukać rzeczy, zresztą same nawet zaczęły mi wpadać rzeczy, jakby zupełnie też z innych poletek. Ja nie mówię tutaj o ezoterycznych tematach, tak? Więc zaczęłam tym rzeczom przyglądać się i to jest bardzo ciekawe, bo zaczęły mi się rodzić też pomysły. <laughs> I tutaj może będzie podobnie właśnie z Wami. Nie odrzucajcie tego, co przychodzi, nawet gdyby wydało się małe i nieważne. Z czasem pokaże to swoją wartość. Ok, i tyle to bliźniąt. Jeżeli ktoś tutaj chce więcej treści, więcej rzeczy, to zapraszam do abonamentu miesięcznego. Czym jest abonament miesięczny? Tłumaczę i pokazuję w filmie, do którego dostęp macie w rozszerzeniu, w opisie pod filmem. Jest tam link, jest wszystko wytłumaczone, pokazane i zapraszam. A póki co dziękuję. Pa, pa, pa.